Będzie Fortnite, ale Fortnite
Ja tego nie lubię. Nie no, nie umiem śpiewać.
Fortnite. Night time. I mean, it's very 4 o'clock, but it's basically
Network Adventure Time.
A wiesz, że jest live?
night. Tak.
<laughs> A to chuj.
Wiem.
O to śpiewaj dalej. Będę miała muzykę.
Shit, I'm a ass, bull ma PC, 'cause I need me, get a Fortnite Battle Pass.
But down, bow, bow. Skurwysyn, to jest down. Ej, Nadia, ej, Nadia, Natka, Natka, Natka,
A na jakim kanale ty masz tego live'a?
Nadiaue.
Nadia, Nadia, E, U, E.
Co?
No, Fortnite Battle Pass, a 10, A, S, mi PC,
Daj słuchawki. Weź mu daj słuchawki na chwilę.
Nie.
Kiedy Fortnite Battle Pass, ale Fortnite
Please.
Zajebię was.
ale Fortnite is not time, I network Adventure Time.
Na sekundę daj mu słuchawki.
Piotrek, po co?
For next time, I mean network Adventure
Bo
Piotrek, chodź
Time.
ja chcę coś pokazać.
tu. Piotrek, chodź. Masz na chwilę. Chodź, bo on chce.
Po co?
O, halo?
No mów, mów.
No co?
Fortnite Battle Pass, I dress shit on my ass, build my PC, 'cause I need me to get a Fortnite Battle Pass. Też to znam, byku.
No to jest fajne.
No.
Dobra, daj mi gdzie słuchawki.
To jest super piosenka.
Dobra.
Ej, Natka?
Koniec karaoke.
Fortnite Battle Pass.
Nie.
Nadia, to nie koniec.
Fortnite Battle Pass.
Piotrek.
To trwa tylko godzinę.
Piotrek, bo ja mam live'a i cię zajebię. Ale mam fajny kontakt. Content. Kurwa.
Ej, Nadia, wiesz, że to będzie godzinę aż?
<laughs> Dzięki. Piotrek, ale to ścisz, bo ja cię zadupię.
Ale Fortnite is night time. Oto włączę to.
Ty już prawie nikt nie kopie, wiesz? Na tym. Nikt w ogóle nie kopie.
S C O T S I
Bo są na dzikich ludzie.
Chuj, ja mam jeszcze za słabe rzeczy, żeby tam iść.
No.
Weź mi pomóż.
Wiem.
Chociaż mam perernę, jakbym przypadkiem weszła. Piotrek. Ja pierdzielę.
To jest piękne. I like Fortnite, maybe będzie free Fortnite. I like Fortnite.
I like Fortnite.
It's night time.
It's night time.
I find out I night time.
I mean, it's 5 o'clock and it's basically night time.
I know Adventure Time.
Yeah, remember Cartoon Network, Adventure Times, Fortnite Battle Pass.
S C O
Czy ja mam was zadupić?
T S I so you want to C S I.
Dobra, i przyjdź do mojego domu.
Dobra, ja tego nie umiem, co ona śpiewa. Umiem to. Fortnite Battle Pass.
Fortnite Battle Pass.
I just I ask.
I mają PC. O, wyłączyło się.
Jak zamknij pizdę. Proszę.
Artyleria mięsna! Artyleria mięsna!
Czy ktoś z was raz zamknie dupę? <laughs> Proszę.
Zombiaks. Jo!
Teraz dostanę czyjeś DC i dodam go na live'a. A daj mi linka do live'a, bo ja nie widzę. Nie, nie, nie.
Chuj. Ale mi Fomi.
Daj link.
This shit.
Zabiję Fomiego. Będę musiała więcej tam. Albo poczekaj.
Czemu?
Coś
Daj live'a. Daj linka do live'a.
No, dałam ci na prywatnym.
To ty streamujesz to, jak patrzysz na ustawienia Fomiego, bruch.
Bruch. No wiem. Nie. Patrzę sobie ustawienia. Bruch.
Zobacz na czat, Nadia. Zobacz na czat.
Na jaki czat?
No na live'a.
Ja pierdolę. Przestańcie, proszę.
<laughs>
O kurde. Ty. Ale fajny człowieczek. Możesz, kurwa, weź mi zostaw. O to. Wszystko będzie nam kopał. Debil. A mnie wkurwia.
Zobacz na czat.
Ja pierdolę, ja cię zabiję.
Czemu? Czemu mnie zabije?
Zajebie.
Za co?
Zajebie cię. Zajebie cię.
Ale co ja ci robię?
Tak o.
Pokaż to Piotrkowi.
O Boże. Piotrek, weź wpadnij na mojego live'a. Musisz coś zobaczyć.
Ja tam śpiewałem? O, to wbija.
No tam <laughs> śpiewałeś, kurwa.
No.
Ale macie bardzo dużą psychę na śpiewanie, wiecie? Takich potrzebuję gości, kurwa.
No. Fortnite Battle Pass.
Cofnij się, Piotrek, trochę na live'a i tem, będziecie tam śpiewać chyba.
No. A zrób ankietę, zabić się czy nie. <laughs>
<laughs> Popełnić samobójstwo. Tam, taram, tam.
Tak. Zrób taką ankietę.
Spierdalaj, nie.
Czemu?
Moje życie zależy od życia. <laughs> Co to było? CBR.
Fortnite Battle Pass.
7 punktów. Łatwe 7 punktów. O nie, Sebek. On po mnie powrócił.
<laughs> Ale masz przesrane. Oh my god.
I ja naprawdę nienawidzę Sebka, bo Sebek mnie w Minecrafcie. Mieczem. Rozumiesz?
Będę co chwilę patrzeć w ustawienia chyba na tym live, wiesz? Ale chuj.
To po co streamujesz?
No widzę, ale ustawienia co chwilę zmieniam, bo coś mi nie pasuje. Albo...
Nadia, Fortnite Battle Pass, a gdzieś
Ale po co streamujesz tego?
A co, nie mogę? <laughs>
MS, Bury ma
ja
Nie, nie.
PC, need me.
no, o, Nadia się subskrybuje.
Fortnite Battle I like Fortnite, Fortnite,
Subskrybuj raz.
A ja mam moda?
Fortnite, it's night time. I'm in the side of the night time.
No zobacz, napisz na czacie. A masz.